Już, już nie zniosę tego dłużej. Droga kobietko, mam Ci coś do powiedzenia. Chcę Cię zachęcić do rzeczy, którą możesz zrobić zupełnie samodzielnie. Nie potrzebujesz do tego nikogo. Wystarczysz sama Ty. Chcę, żebyś zgromadziła kredki, flamastry, jakieś kolorowe pisadła, którymi będziesz się posługiwała. Oczywiście, skoro będziesz miała kredki i flamastry, to potrzebujesz też papier, notes, w którym będziesz pisać. Jak już to zgromadzisz, to robisz rzecz następującą. Będziesz rysować, to nie jest chyba niespodzianka. Będziesz rysować rzeczy, które pamiętasz, że jak byłaś dzieckiem, jak byłaś młodsza, możesz też być wtedy nastolatką nadal. Rysujesz rzeczy, które pamiętasz, że sprawiały tobie frajdę. Takie twoje niewymuszone niczym pasje. Podkreślam, że mają być niewymuszone, bo warto, żeby cię nikt do nich nie zmuszał. Niech to nie będzie szkoła muzyczna, do której chodziłaś, jak byłaś mała. I chodziłaś, bo ktoś inny chciał, a nie ty. Twoje pasje, twoje fantastyczne czynności, które cię pochłaniały bez reszty. Rysujesz je. I rysujesz wszystko, co ci, co ci się odpamięta, co, co, co sobie przypomnisz. I to mogą być większe rzeczy, a to mogą być malutkie projekty dziecięce typu wyścigi ślimaków, które na przykład ja robiłam. Albo budowanie baz w krzakach, albo skakanie na skakance, cokolwiek. Nie ma w tym nic złego, czy to, znaczy nie ma złych pasji z dzieciństwa. Po prostu wyrysuj wszystko, co pamiętasz. Jak już to zrobisz, to robisz następną część. Jesteś cały czas w tej przeszłości i myślisz sobie, o czym marzyłaś, jak byłaś mała. Kim chciałaś być? Jakie miałaś plany? Czy chciałaś być astronautką? Czy chciałaś być lekarzem? Czy chciałaś być nauczycielką? Czy chciałaś jeździć autostopem? Albo chciałaś mieć klinikę dla zwierząt, bo miałaś odwiecznie kolekcję zwierząt w domu, od kanarków poprzez żółwie i psy. Więc wyrysowujesz swoje marzenia, które miałaś. Plany na przyszłość. Bardzo czasami głupie nawet, odważne, wszystkie. Wszystkie, jakie sobie odpamiętasz. I rób to bez pośpiechu. Ważne, żebyś po prostu miała czas dla siebie. Nikt ci wtedy nie, nie ma prawa przeszkadzać, więc odetnij się od nich, odetnij się od telefonu. Może się okazać, że będziesz to robiła godzinę i nawet nie będziesz wiedziała, kiedy ten czas ci minął.
Po co masz to robić? Ano po to, żeby na nowo znaleźć się w takiej energii dziecka. Wbrew pozorom, mimo że jesteś kobietą, co jest fantastyczne i dysponujesz energią kobiety, masz też w sobie energię dziecka, która jest bardzo twórcza i wznosząca, taka, która motywuje cię do działania i nóżki ci chodzą, bo chcesz już robić, masz masę pomysłów, chcesz je realizować. Chcę, żebyś na nowo do tego wróciła i zobacz, co ci się wtedy stanie. Co ci się stanie z głową, co ci się stanie z ciałem, jak, jak to na ciebie zadziała. Jest pewne ryzyko, że zadziała to na ciebie trochę refleksyjnie i sentymentalnie i to jest bardzo naturalne, ale wyjmij z tego to, tą twórczą energię, która będzie temu towarzyszyć. Jak to zrobisz, to zobacz, co się zacznie dziać magicznego. Najlepiej daj mi znać, co się wydarzyło, ale najważniejsze, żebyś to zrobiła dla samej siebie. Podejmij ryzyko i bądź jeszcze bardziej kobietą, będąc częściowo też swoim wewnętrznym dzieckiem.